Okej, Alek się zaczął tu wspinać. Jak to Alek? Ten. No to co? Idziemy dalej, idziemy dalej. Chodźcie tutaj.
Ej, ale tutaj jest...
Chodźcie, tutaj można przejść. No to wy co się pochwalicie. Ej, chodźcie, przechodzimy dalej, chodźcie. No nie tędy, Alek, weź. Ja, kurna, bez rąk będę się wspinał, tak. Ej, lol, ale fajna lampa.
No teraz tam jest, to nie ma przejścia.
Tu nie ma przejścia? Ale przecież było. Ale to ta, tutaj może jest przejście, chodź. Lol. Nie, tutaj chyba. Czy tam jest dalej? Nie, tam są półki, tutaj.
Dobra, chodźcie.
Oliwier, to jest świetny pomysł.
Ej, wiem, tam na dole. Ej.
Ta, Oliwier świetny pomysł ma.
Co?
Nie ruszaj tego.
Jakieś cekiny.
No właśnie. Ale z tego teraz się nie da zejść tak generalnie.
No, ale... Co?
Z tego się przecież nie da zejść.
Ale...
To znaczy w teorii moglibyśmy skoczyć tędy, ale...
Nie, tutaj byśmy mogli pójść po tym, tutaj po tej belce i przeskoczyć tam.
No dawaj, dawaj, na to zawali się już.
Złamiesz nogę. I umrzesz.
Ta, nabijesz się na tego gwoździa i no.
Ej, wiem. Chodźcie, tam chyba na dole jest do tego wejście.
Ej, Max, ej, jakby nam do nas coś mówili, to jesteśmy grzeczni i mówimy, że przepraszamy, że...
Ogólnie. Okej, spoko, Boże.
A nie, że mam podwórki tylko się coś tam ma.
Ej, bo tak nie ma.
Trudno już zejść tędy.
Chodźcie.
Ej, idziemy po tych ziomeczków, tak? Tam się
Ej, w sumie mogłem wziąć swoich kolegów.
Ja to wracamy, a rowery bez kół.
Starszych. Lustro.
Weź, ale to jest twój rower taki przypięty.
Pan nikt tutaj na nas nie czekać, żeby nam wpierdolić. Więc LOS. Essa. No i tutaj, ej, tu są schody normalnie jeszcze na powietrzu. Nie będzie ciemności i nie będę musiał żadnych tutaj rzeczy jakichś robić. Lol.
I właśnie ludzie tam chodzą.
Ej, no bo tu jest normalny chodnik. Ej, tu jest chyba kolejne wejście.
Ty, tu jest wyjście.
Ta.
Patrz, tu już jest normalnie wyjście.
To nie będziemy musieli przy tych gościach iść.
No, możemy sobie naokoło.
Co wy chcecie już wyjść?
Nie, my przecież tutaj idziemy.
Jak wszystko zobaczymy, tak
Max, bo ta lampka ci marnuje tak.
Tu z kamery?
Ej, weź ktoś trzymaj lampkę, ale teraz ty trzymaj dalej.
O. O, i tu jest to.
Weźcie się przesuńcie,
Poczekaj, czekaj, wezmę tutaj na balkon. Tu jest taki balkon.
O, to zdjęcie było na takim
Ej, tu są szatnie.
Weźcie im więcej zdjęć, zróbcie, no chyba nie.
Tu są szatnie. Tutaj, nie wiem, może była jakaś taka szatnia z tymi wieszakami, nie wiem, na kurtki. Tutaj były przebieralnie.
Ej, to weź ktoś tą lampkę, proszę. Ej, tu są przebieralnie, Bartek.
Jakieś kable, druty stąd wystają. No. Jednak ten Google Maps nie kłamało. Że... O lol! Patrzcie, to są jeszcze drzwi, tylko że bez szyby. To chyba prawdopodobnie było, ale zamknięte. Ja szyby nie ma.
Patrz, tu jest na
Ej, zrzucamy tę oponę.
Jak tutaj ktoś... Tutaj jest jakby taki fajny stół.
Lol.
Lol.
No jadł na pewno.
Zrzucamy tą oponę, czy nie?
Jakbym był żulem, to tak bym jadł. No i tutaj nie ma tego.
Ja, o ile tu nie ma tych typów, to spoko.
Dobra, otwieramy tutaj swoją restaurację.
Ej, patrzcie, tutaj idziemy jeszcze. I tam idziemy jeszcze. Dawaj, ten.
Ale to
Restauracja, ten, opuszczone skry.
To chodź poszukajmy coś i weźmy.
XDBK.
Zabierzmy jakieś rzeczy. Ja też śpię.
nie zabierajmy komuś. Wiesz co, to jest dobytek, więc nie, naprawdę.
Weź zobacz, weź tą lampkę.
Może ktoś to przemycał w odbycie.
Bo ja nie umiem. <laughs>
Musisz to kliknąć.
Nie umiesz?
Wiem, ale w sensie ja nie jestem doświadczona w takich rzeczach.
To kliknij. No i nie umiesz zapalić zapalniczki?
Kliknij po prostu.
<laughs> No nie.
A to musi tak.
Weź ją do góry i kliknij.
Ale ja nie chcę się poparzyć.
Ja pierdolę, no to jeżeli tak, jeżeli prosto będziesz trzymał, to się nie popalisz.
Nie, weź tego nie odpalaj, bo ci rękawiczki zapalą.
A no właśnie. Weź ktoś to zapal.
Nie wiem, to rzuć ją o ziemię, jeżeli wybuchnie, to znaczy, że działała. No, to jest pierwsza w ogóle zasada.
Ty, patrzcie!
Co?
Co?
Ptak.
Ale jakie kozaczki!
Ja nagram, mówię, czekaj. Patrzcie na zooma.
No patrzcie, deska w kibla.
Gdzie? Widziałam już ją.
Tu.
To nieźle.
A jak będzie jakiś hajs, to zabieramy.
Lul, beka z cyby.
No to zostawi.
Masz, wytnij to na filmie.
Co?
Wytnij to na filmie.
Nie potwierdzam. Okej, tu sobie idziemy dalej. O, Milka. Jakaś. No. Tak więc tak. Okej, tutaj sobie przejdziemy.
Nie wiem, jeżeli z tego wyjdą 4 części, to będę pod wrażeniem. Tutaj jest kanapa. O Jezu. Ej, tutaj są kolejne jakieś, nie wiem. Może to były jakieś wspólne łazienki. W sumie bardzo możliwe, bo to są takie płytki jakby. Ej. Patrzcie. To jest jakby kogoś łóżko. Ciekawe, co to jest. Nie wiem, co to jest. Lol.
To pewnie jakiś bezdomny śpi.
Gdybym był popularny, to bym mógł powiedzieć, żeby napisali w komentarzu XD. Ale smuterek nie jestem.
Ty na takie termosy, takie rzeczy.
No to czekajcie, bo trzeba tam przejść, bo jesteśmy w jakimś zadupiu.
No, typy normalnie sobie policję wezwali i po nas jedzie.
Tak.
Jedzie po nas policja.
Tam to szybę. Jednak nie prankowali.
Ale nie, w sumie mamy drugie wejście tam.
Tak, ale rowery zostały przy wyjściu.
No tu chyba pójdziemy po rower, lol.
Zaraz.
Ja bym wracał.
Znaczy, chodźcie jeszcze tutaj.
I żeby tak serio tej policji nie zaczynali, to mam sejfy na szczęście.
Ale patrzcie, oddala się ten dźwięk. Ej, ale tu są chyba budki te takie. Ty, to chyba pozbierali wszystkie budki. Czekaj. Coś tam chyba pukało. Ale nie jestem pewien. Nie, to ptak, lol. XD. O, coś mi ukuło w nogę. No i to są budki ochroniarzy. Nie wiem, jak ktoś nie wie, jak wygląda budka ochroniarza. No na pewno nie tak.
Max, gdzie byłeś? Max? Na basenie.
Na basenie XD BK.
Ale beka. Ale beka.
Ale chyba grał Mark.
LOL.
Ej, fajna podłoga, to jest w sumie...
To jest nowe.
No.
To jeżeli by, nie wiem, gdzieś jakby tak posprzątać, to myślę, że to by jakoś odmalować, to myślę, że to by jeszcze było git.
Co tak w ogóle jest? To są jakieś chyba bilety.
No nie, no właśnie to jest takie coś...
Ej, ja chcę szybę zrobić, dajcie jakiś kamień.
No chyba cię pojebało.
No co, i tak jest
Wiesz, jaki
Idź dalej.
nubite.
hałas robisz?
No co, ja chcę kamień.
Ale będzie odgłos. No to jak się oddalimy. Na razie to ja chcę nagrać.
Już oni serio tą policję.
Albo jakiś chociaż kamień.
Jezu, no nie wezwali, no z pustą ręką.
Tutaj nie wiem, coś jak jest. W ogóle pozostałeś po krześle. Lol, ile tam jest szyby.
Prędzej to by ich zgarnęli za to, że palą ognisko w takim.
Ognisko. No właśnie, prędzej ich by zgarnęli niż nas. Lol. Czy ja tutaj mogę wejść? Ła, się nabiłem na jakiegoś kija. Ej, chodźcie! Patrzcie! Beka z was?
Ej, ale fajne szkło. Takie podłużne. Krzesło. Można by sprzedać na OLX-ie. Nawet firanki są. Firanki są nawet. Patrz, lustro. Siema. LOS.
W sensie? Styropian.
Styropian, brawo. No i już? Nie ma Wojtka? No i co zrobiłeś?
Działa.
Ale co?
Franek, jak chcesz zbić szybę, to tutaj są kamienie leżące.
Ale weźcie, nie zbijajcie tych szyb.
No weźcie, nie zbijajcie, bo to dodatkowy odgłos da.
No, zaraz kurna przyjdą tutaj po nas i elo.
Ochroniarze tego czegoś.
I po nas.
Co?
Poczekajcie, bo tu jest jeszcze jedna budka. Zamknięta budka.
Ta wygląda na ochroniarza.
Ta?
Stara plakietka jest.
Ty krzesło!
No i biurko. Lol.
Ja bym chciał taką świetną.
Ej, bezpieczniki. Lol.
Właśnie też to słyszałem.
Serio, w sensie.
Dobra, weźmy rzucajmy może.
No to nie wiem, ten film ma już 10 minut. To jest wszystko już. Będziemy wracać.
Już nie ma. No już ma 10 minut, to zrobię hajsik.
No. No zaraz. Nie weź.
W ogóle ty dajesz jakieś reklamy do tych filmów?
No, to nie jest tak, że się...
W ogóle możesz czy nie możesz?
No właśnie, to nie jest tak, że sobie jakąś opcję wybierasz. Tylko to po prostu najpierw musisz mieć 1000 subów, żeby zarabiać.
Ale nie blisko tych typów.
I później jakaś firma musi do ciebie napisać, czy możesz po prostu zareklamować ich ten.
Daleko od tych No chodźcie. Dobra, chodźcie.
Tak?
No i jeżeli jesteś mało popularny, to za jedną reklamę, powiedzmy, takiej gry dostajesz 300. Chyba. Nie wiem. No to nie wiem to.
Nie, mi się wydaje, że to randomowe reklamy.
My będziemy wracali w sumie ten.
O, wiesz, że ludzie stworzyli to ich ten kanał Hacksmith Industry, czy jakoś tak? I stworzyli miecz świetlny?
No. Miecz świetlny.
Taki normalny.
Aha, no.
Ale co, on może normalnie metal przeciąć?
Tak, może przeciąć i jest taki, że to nie jest żadna pałka, tylko że jak go
But mi się rozwiązał.
Ty, no i jak to działa?
zgasisz, to działa. W sensie, jak chcesz sobie obejrzeć, to
No co, my tutaj wychodzimy dziurą w płocie.
wpiszesz Hacksmith Industry.
No co, no yellow S.
Nie, mogę.